W Tatrach, niedaleko słowackiej granicy, jest miejsce, do którego nie prowadzi żaden oznaczony szlak. Leży wyżej niż Dolina Chochołowska, na półce skalnej, ukryte wśród świerków i kosodrzewiny. Zwie się Zawieje. Kiedyś istniało tam małe sanktuarium, drewniana kaplica, zbudowana przez pasterzy, którzy przysięgli nigdy nie wracać do dolin. Mówiono, że słyszeli głos z chmur. Nikt nie wiedział, co to znaczy. Zawieje nie istnieją już na mapach. W latach sześćdziesiątych, po serii niewyjaśnionych zaginięć, władze rzekomo zburzyły kaplicę. Tyle, że ci, którzy zapuszczają się w te okolice zimą, mówią coś innego. Że kaplica nadal tam stoi. Że można ją zobaczyć tylko wtedy, gdy zrywa się wiatr i zaczyna sypać śnieg. Jakby mgła coś odsłaniała, a potem znowu chowała. I że w środku pali się świeca. Niektórzy mówią, że ci, którzy tam wchodzą, zostają na zawsze, że Zawieje to nie miejsce, tylko stan, a ci, którzy tam trafiają, już nie szukają drogi powrotnej. Bo głos, który słychać w wichrze, obiecuje spokój, ale nigdy nie mówi, jaką cenę trzeba za to zapłacić.